Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Dzisiaj przed nami karczemna bójka. Tydzień drugi, więc nowe starcia, nowe deki.
Mamy nowe, szalone reguły.
Bananowa bójka. Mukla jest rok starszy i nadal uwielbia banany. Za każdym razem, gdy zginie twój stronnik, daje ci banana, żeby to uczcić. Okej. Stwórz talię. Tym razem nie mamy premade'owanych deków, tylko musimy sobie coś stworzyć, tak? No dobra, to weźmy sobie Mediva na przykład. Nie mam bladego pojęcia, o co kaman. Znaczy, takie mam wrażenie, że po prostu będziemy dostawali banany, jak nasz stronnik będzie umierał. Więc teoretycznie można by złożyć talię na samych tanich stronnikach. Ale my zrobimy coś innego. My złożymy deck, który mi się od wczoraj bardzo podoba. Co ja tu jeszcze gram? Co ja tu jeszcze gram? Skleroza. Azure Drake'i. W ogóle jakiś ten inny layout tego składania jest interesujące. Azure Drake'i, nie wiem, Loatheba. Wrzućmy jakąś Sylwonę. Jakiegoś doktora Hooka. Ło, są różne rodzaje bananów. Uhuhu. Zapowiada się interesująco. Dobra, czy ktoś pamięta, czego mi tu brakuje? A ja niestety nie pamiętam. Dobra, to wrzucimy Knife Jugglera. Jak go tylko znajdę. I powiedzmy, że do tego wszystkiego dorzucimy jeszcze może coś fajnego. Tylko co? Dobra, niech będą te. Na razie. Zobaczymy, jak to wygląda. No dobra, mamy bójkę.
I lecimy obadać temacik. Zagramy z raz, powiemy, ale fajne. Widzę, że Paladyn jest tutaj OP Hero Powerem. A, no w sumie Paladyn byłby dobry, bo i Hero Power, i ten, i Werbunek. No proszę, a propos Paladyna, to mamy jakiegoś.
Będę walczyć z honorem.
No dobra. Będzie walczyć z honorem, no to niech walczy.
Rozpocznij się.
No Sylwanę wyrzucimy, reszta może zostać jak najbardziej. Nie widzę tutaj niczego specjalnego, poza tym, że gramy na mapie Stranglethorn Valley, czy jak to się tam nazywało.
Dobrze cię widzieć.
No siemanko.
Witaj.
Sekrecik, okej. Jest i sekrecik. Pewnie Redemption. Czekamy teraz na jakiś ten występ pana Mukli.
Już ja im pokażę.
No, rzućmy sobie takie. Okay. I to tyle? Nie ma żadnej animacji, żadnego głosu, tylko po prostu banan się na ręce pojawia? No super, dobre. Werbuneczek.
Czekam na rozkaz.
Okej. Plus dwa, plus dwa, no proszę, proszę. Jakie tutaj hiper, hiper dobre bananiki mamy. No dobra. To rzucimy se to i rzucimy se to.
Gotowe.
No, traf tu. O-oh. O tym nie pomyślałem. No mój żarzyciel chyba nie pożyje zbyt długo. Wujowy tryb, ale z pakietu legenda, więc gita, są to gratis, ziomuś. To można tutaj grać tego, Lorewalkera Cho i zabijać mu stwory i nawalić mu bananów do ręki. Banan, +1, +1. No chyba mój żarzyciel, kurde, właśnie umiera. Czy jednak nie? Jednak umiera. No nie powiem, żeby to była jakaś wielka niespodzianka. +1, +1. Okej, super. Super opcja. Hip-hopowca. Big Game Hunter. To może poczekamy z tym Big Game Hunterem, bo mam wrażenie, że może się przydać z tymi bananami.
Chwała Sindorei!
No, muszę przyznać, że moje wrażenie nie było zbyt mylne.
Mam bestyjkę na celowniku. Dobre zagranie.
Żryj banany, gościu. Takie karty jak na przykład Burlok, który zbiera karty Lorookerczo, wydają się być całkiem spoko. Milrogue w akcji? Zaraz chyba Milrogue'a złożymy.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Ten, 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 ten.
Czekam na rozkazy.
Banan. Drugi banan. Tyle bananów w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz. O, popatrz. Banany napierdalają wszędzie. No, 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 no.
Gotowe.
No, zaskoczenie. Zaskakujący sekret. Ło, mam jakiegoś zgniłego. Zadaj jeden punkt obrażeń. No niezły banan, niezły. Muszę przyznać. O nie, losie, serio, takie gówno. No trudno. Co tym razem za banan? Plus 1, plus 1, plus 2, plus 2. No spoko. O kurde, wygięty banan, tak? To był wygięty banan, no patrzcie.
Czekam na rozkazy.
O, ty szmato. Kolejny banan. Tyle bananów to jeszcze w życiu nie miałem w swojej ręce. Jak dziwnie by to nie brzmiało.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Gotowe.
Okej. Czekamy na dalszy ciąg. Ale muszę przyznać, że dosyć mocne te bójki robią. Że nam banany sobie powpierdalać. O, jakieś nowe. Aha, nie, to wielkie banany. Swoją drogą, fajnie, że tutaj jest obrazek, a tu jest ten obrazek ten sam, tylko powiększony. Takie hehe, dobre. Spoko.
Lotebe. A niech będzie. Mamy Loteba 10 na 10. Handluj z tym. Jeszcze to kurde przegram, będzie lipa. O Boże, naprawdę.
Czekam na rozkazy.
Masz smacznego. Możesz zjeść trochę bananów. A ja ci w tym czasie jebnę za 10.
Dobre zagranie.
Zrób tak z Gazlołem, no albo z Antonidasem. O nie! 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 Ale fajny tryb. Zdobywasz pakiet. No, jest, na to liczyłem. Właśnie dlatego wszedłem zagrać. Zwycięstwo 1. Otwórzmy pakiet. Czuję legendę. Czuję złotą Sylwanę. Zobaczmy. Nie. No, super. To super, naprawdę. No dobra, to w takim razie... Da się to skasować? O, usuń. W takim razie spróbujemy jeszcze ten. Sprawdzić, jak się sprawuje Millrogue w tym jakże wspaniałym i enjoyable, fajnym trybie. Co ja tu jeszcze grałem w tym Millrogue'u? Takie? Takie? Nie jestem pewien w sumie. O, Vanisha. Dawać Vanisha. Sprint? Nie, nie bardzo. Murloki.
Pan Śmierci. A, cios w plecy. Krok cienia. Zabójcza trucizna, nawałnica, ogłuszenie trzech, wypatroszenie. To. Azur Drake'i. Co w tym deku jeszcze było? Nie, tańczące miecze nie. Healboty, o właśnie. To jeszcze trzy karty. Talnos. To jeszcze dwie karty. Prepy? No dobra. Może być. Potrzebuję tej pomocy, bo już nie pamiętam tej talii. Dobra. Zobaczymy, jak się sprawdzi Milrock. W tym takie wspaniałym matchupie, czy w tej wspaniałej bójce. Muszę przyznać, że z tygodnia na tydzień coraz lepsze. No kurde, nie spodziewałem się tak fajnej rzeczy. Tak zabawnej, tak wciągającej, tak mówiącej graj we mnie, graj more, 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 play me more. No po prostu jestem w takim szoku, że tak fajnie Blizzardowi wyszła ta karczemna bójka, że normalnie aż ciężko mi to opisać.
Walera!
No patrzcie, znowu Paladin.
Uther! Będę walczyć z honorem.
Zachowaj czujność.
No dobrze, co my tu mamy? No to i to wyrzucimy. No jest najlepiej. Graj, chodź panie.
Dobrze cię widzieć.
Matiemu nie dogodzisz. Dokładnie, dokładnie, mnie się nie da dogodzić. Hopla, Dagger, graj, mój drogi. Jeszcze nie wiesz, co cię czeka. Będziesz miał rękę pełną bananów.
Osłony w górę, alarm czerwony. No to do roboty.
Na spokojnie, nigdzie się nam nie spieszy. Niech przeciwnik wystawi trochę więcej kart, chociaż w sobie nie ma AoE, to może i powinno nam się spieszyć.
Stratholme zostanie oczyszczony!
The fuck.
No to do roboty.
Groj. Graj, mój piękny oponencie. Z bananami dziś na ręce.
Czekam na rozkaz.
Wsparcie przybyło.
Nie na mojej warcie.
I protektor Argentu również. No nie no, nie wyrzucaj starych bananów z ręki. Bananowy Janku, nie możesz bananu się pozbywać.
No to do roboty.
Graj. Przestrzeń światłości. Okej.
Czekam na rozkazy.
Pan śmierci.
Śmierć mnie nie przeraża.
Graj, ziomeczku. Niech ci się dobrze wiedzie. Może werbuneczek byś tak zagrał. Chcę ci dać banany na ręce i wtedy zaskoczę cię murlokiem. Uh-oh. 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 Dobra, może być.
Czekam na rozkazy.
Tego Tyrionka to się tak trochę nie spodziewałem, no nie powiem. No cóż mogę powiedzieć. Aj, gdybym miał Vanisha, to byłbym szczęśliwy. Gdybym miał Vanisha, to poszedłbym na ryby.
Mam za dużo kart.
Masz za dużo kart, tarararara.
Dobre zagranie.
Tarararara. Przyznam się szczerze, że nie wiedziałem, że po tym jak to tak zrobię, a nie, w sumie to wiedziałem.
Mam za dużo kart.
Ma za dużo kart, no dobrze, no niech ma za dużo tych kart. Gang Tyriona, a po co? O nie, sekret.
Czekam na rozkazy.
Okej. I czemu ty mnie napierdalasz? Panie, co ty pan tu odpierdalasz? Mamy kart 9 na łapce. Mamy 9 kart. Co my chcemy tu zrobić? Chcemy to zabić.
Tyle możliwości.
Dobra, mam plan. Medibot. Okej. Powinienem najpierw sprawdzić to bronią. Uh-oh. No to mamy problem.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Graj. Nie pomyślał wujek Mateuszek, żeby sekret bronią sprawdzić, przez to grę przegrać może. O nie, o nie, kto ci dopomoże? To something. O! Jakaś magia się tu dzieje. Dobra. Mamy kart na łapce 9. To tak będziemy mieli 10. Zagramy sobie tak. Zagramy sobie na przykład tak. Zagramy sobie tak. Zagramy sobie tak. Zagramy sobie tak. I teraz się modlimy, żeby mój przeciwnik nie grał Avenging Wrathów.
Mam za dużo kart.
Bo jak gra Avenging Wrath, to nas zabił. No chyba nie gra.
Czekam na rozkazy. Czekam na rozkazy.
Okej. Myślę, że podchylamy się troszkę, co by zbyt szybko nie umrzeć. I tyle w tej turze. Czemu zabijasz moje anti-killboty? Mendo, jedna. Chamska wiejska.
Okej.
Czekam na
Okej, bananowy Janie. Niech ci dzisiaj wódka stanie. Tu, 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 tu.
Załatwię go cacy. Załatwię go cacy.
O, to nie to. O, fuckendo. Myślałem, że to jest ten, co daje. O, niedobrze. No dobra, mamy tego. Powinniśmy tutaj murlokiem atakować, a my się musimy bronić, bo Paladyn nas gwałci swoim True Silver Championem. A fakt faktem, ten Tyrion Deathlorda nie był zbyt optymistyczną kartą. Zmień atak na 1. O nie! I zamieni mi życie z tym. Jaki pęcwał, jakie chamstwo. Co to w ogóle ma znaczyć? Okej, niech ci będzie. No przegram to. Nie! No jeszcze jeden, no ile ty masz tych broni w tym deku?
Muszę się śpieszyć.
Uh-oh. Houston, we have a problem here.
Hej, miłych snów.
Padnij!
7, 9. Przygotowanie. Mogę tego zabić. No mogę. To może to zrobię. Dobra.
Hej, miłych snów.
Dobre zagranie.
Ja właśnie, na co mi te banany?
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Mam tylko niestety obawy, że za chwilę mogę umrzeć. W związku z czym no, troszkę chyba nie poszło. Coś nie pykło. A myślę, że mimo wszystko ten Tyrion, który mi wypidolił 15 damage'u, nie był najlepszą opcją. W sumie mogłem go wrócić na rękę. My bad.
No jakie chamstwo i wieśniactwo. No dobra, nie będę już tego męczył, bo szczerze powiedziawszy, no fajnie, fajnie, że możemy sobie pograć w coś innego, fajnie, że nie trzeba rankedów i aren, fajnie, że jest bananowa bójka, nie no, awesome, naprawdę mega zajebiście, ale myślę, że jedna gra w tygodniu w tym trybie jest wystarczająca. Tak więc, jeżeli chodzi o mnie, to ja wam bardzo serdecznie dziękuję i ten odcinek sobie już skończę. A może jeszcze sobie na streamie w to na luzie gdzieś tam pogramy. W każdym razie w tym odcinku to już wszystko. Na razie, do zobaczenia, hejas, pa. Tak swoją drogą mogłem tylko dlatego wrócić po prostu na rękę, nie zabijać go, wtedy by było prościej. Ale zjebałem, więc przegrałem. See you soon.